Dwie spalarnie będą zrobione z tego powodu, że śmieci trzeba spalać. A jeszcze inny mam pomysł. Mnie wpadło na pomysł, że powstanie jeszcze jedna segregownia tam. Zderzenie segregownia ma powstać, bo porozmawiam z prezesem Lecha, jako szef Podlasie XXI wieku i że poszedł na całą Polskę prawie ten człowiek jestem, to proszę pana, proszę państwa, że wszystko mogę zrobić, uczynić. Mogę pomóc dla państwa, co chcecie, mogę w załatwieniu i tak dalej, i tak dalej pomóc. Proszę państwa, Rafał Kosno zablokował wysypisko. Ja odblokowałem, bo musi być to odblokowane. Musi gdzieś być wysypywane śmieci nasze. Podlaskie i białostockie. I proszę państwa, naprawdę, sami się przekonacie się, że wysypisko jest bardzo, bardzo dobrze zrobione. Nie to, że źle, że bałagan tam jest, burdel i tak dalej. Nie. Tam te wysypisko jest zrobione na ekstra.
Nie, nie, nie.
Proszę państwa, na ekstra. To, co Rafał rozdaje teraz Kosno, to on rozdaje swoje ulotki zielonych. To jest napisane bzdura. Tam, proszę nie czytać tego.
Ulotki czerwone.
To wziąć tak o.
Proszę.
Ja pokażę, jak to robić. Daj, Rafał.
Krzysiek, to są moje ulotki, przepraszam cię.
Nie, daj, Rafał. Ja pokażę, jak to robić.
Proszę.
Jak to robić? Bo tam co jest napisane, to proszę nie czytać, panowie.
Ja do pana dzwoniłem, dlaczego pan okleił swoimi ulotkami, proszę pana.
Aha. To pan, tak?
Tak, tak, proszę pana, po co pan okleił swoimi ulotkami, proszę pana, gdzie przystanek pomalowany?
Jasne.
A pan, są tablice do tej roboty, proszę pana, a nie, proszę pana, pan, niech pan popatrzy, proszę pana, na przystanku, proszę pana, po co pan okleił tam, proszę pana?
Nie ma, nie ma. Nie ma. Miasto specjalnie zlikwidowało. Miasto specjalnie zlikwidowało te tablice.
No.
Bo wie pan,
Nie, tam ja szedłem teraz jeszcze wisi, proszę pana, te pana ulotki zielonych, proszę pana.
prawda dla niektórych ludzi, prawda dla niektórych ludzi jest niewygodna.
Tak.
Pan by chciał ocenzurować prawdę, ja się z panem nie zgadzam.
Nie, mnie chodzi o to, żeby była czystość, proszę pana, nie, proszę pana, na każdym słupie nazwisko głupie. Niech pan pozbiera to, proszę pana, to.
Ja też jestem za czystością.
No to niech pan oczyści, proszę pana, ten przystanek PKS-u, który tu, proszę pana, który jest pomalowany, odświeżony wszystko, a pan nakleił swoje głupoty, proszę pana.
Dlatego jestem przeciwko spalarni. Nie ja nakleiłem, natomiast uważam, wie pan,
Rafał, natychmiast.
No,
że tam
Rafale.
uważam, proszę pana.
każdy ma prawo przeczytać taką ulotkę.
Rafale.
Tak, tylko, proszę pana, są słupy do tego.
Nie ma, proszę pana, takich słów.
No jak to nie ma, proszę pana? Pan nie widział tych słupów okrągłych?
Niech pan spróbuje te ulotki tam umieścić, dowie się pan, słupy są własnością miasta i oni nie pozwalają wszystkiego na tych słupach umieszczać.
Rafale.
Ale nie można wszędzie kleić, proszę pana.
Szczególnie informacji niewygodnych dla Urzędu Miasta.
Rafale. Rafale. Rafale, wtrącam się, przerywam. Idę za panem, tym, nie wiem, jak pan masz na imię. Proszę pana, to proszę pana, niech Rafał to sprzątnie swoje ulotki. I proszę, jak najszybciej Rafał sprzątnie te ulotki, bo poniesiesz karę.
I ostatnia sprawa. Nie czytajcie tych ulotek, tylko ja swoje ulotki dam. Gdzie moje biura się mieszczą się? W Białymstoku. 2. I do mnie się proszę się zgłaszać. Ja wszystko, tak jak nadmieniłem, wszystko zrobię. Teraz rozdam wam ulotki swoje. Wszystkie. Tutaj w autokarze rozdam. I proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Oj, przepraszam bardzo, najmocniej. Proszę bardzo. Proszę. Proszę.
Nie, dziękuję.
Proszę.
Wygłupia się pan.
Proszę.
Wygłupia się pan.
Kto?
No pan się wygłupia.
Ja?
No jasne.
Ja się nie wygłupiam się, proszę pana.
Nie wiem, że ludzie panu też.
Proszę. Proszę.
Rozpatrzyły dobrze.
A tu jest napisane. Proszę?
Jakim prawem pan tutaj jedzie?
Z takim prawem, że ja jestem zapisany, proszę pana. I sprawa godności i prawa Podlasie XXI wieku.
Zapisał się pan na ten wyjazd, tak?
Tak. Jestem na liście. A ja teraz dla pana to samo pytanie. Z jakim prawem pan jedziesz tutaj?
Bo się zapisałem.
A to dziękuję bardzo.
No to pan siadaj i pan cicho siedź.
Nie. Ja do ludzi mówię.
Pan jesteś takim samym uczestnikiem tego wyjazdu, jak i wszyscy inni.
Może ktoś ma pytanie do mnie. Proszę bardzo.
Chcemy, żeby był spokój.
Siadaj pan i siedź, cicho.
Proszę pana, pan mnie nie będziesz tu usadzać.
No tak, pan ważniejszy, no nie?
No.
I mądrzejszy.
Proszę pana. A pan jest mądrzejszy, tak?
Ja siedzę cicho i pan siedź cicho.
Biorę, papierosów nie palę. Od maleńkiego. Dziękuję.
No ale coś pan musi brać, jak pan tak się zachowuje.
Proszę pana. Krew pobrać? Zawrócić kierowcę na komendę?
Tak, no jedź pan, pobierz.
Zawrócić?
Tak jest, pobierz pan krew.
Tak, zawrócić. Dobrze.
Pobierz pan krew.
Będziemy ostatnie...
Wysiadaj pan jak najszybciej, pobieraj pan krew.
Nie, proszę pana. Z panem pojedziemy. Ale pan wtedy mnie zapłacisz. Ja za pobranie krwi.
Dobrze by było, żeby pan wyszedł i na pobranie krwi.
Tak. Tak.
Dobrze.
Tak. Proszę pana, żeby tak pan wierzył, młody człowieku, powiem jak ja, to by, wiesz co panu byłoby, Polska byłaby bogata.
Mhm, tak.
Tak.
I śmierdząco.
Nie, proszę pana, nie śmierdzące. Proszę pana, proszę mnie tu Boga nie obrażać. Zrozumiane?
Boga nie obrażać.
Tak.
Pańskiego Boga?
Nie. U mnie Bóg tam jest, w górze.
No, Bóg diabeł chyba.
Tak. Ja w tego Boga wierzę.
Boga diabła.
To pan w diabła wierzy.
Dużo ludzi wierzy w Boga diabła.